Więc tak sobie organizujemy miejsce do wykonywania ćwiczenia, żeby mieć odpowiednio wysokie podparcie pod głową. I przede wszystkim, i co mamy tu na myśli, mówiąc, że odpowiednie podparcie? Mam tutaj na myśli to, żeby w pozycji takiej, gdzie lekko mamy biodra i kolana zgięte, żebym ja czuł, że to jest dla mnie pozycja komfortowa, a nie, że jestem tutaj jakoś bardzo napięty i że czuję, że generalnie nie odpoczywam w tej pozycji, bo bardzo często trzeba będzie zwiększyć podparcie głowy, podparcie odcinka szyjnego u części z nas po to, żeby wykluczyć kompensację, zniwelować kompensację mięśni przykręgosłupowych, trzeba będzie lekko zwiększyć podparcie w górnej części kręgosłupa piersiowego, w obrębie tutaj tej obręczy barkowej, bo bardzo często mamy problem taki, że większość dnia mamy pozycję z barkami wysuniętymi ku przodowi. No już sama ta pozycja w leżeniu na plecach może być dla nas lekko niekomfortowa, a będzie to utrudniać prawidłowe wykonywanie ćwiczenia. Więc jak już mamy prawidłową, komfortową pozycję, to teraz znajdźmy talerze biodrowe, czyli w obrębie miednicy to będą takie zaokrąglone elementy kostne. Dajemy sobie tutaj ręce, żeby monitorować, co się dzieje z tą miednicą, jak będziemy wykonywać określone ruchy. Więc ręce spoczywają na talerzach biodrowych i nasze zadanie jest teraz takie, żeby miednicą wykonać ruch rotacji w stronę pępka. Czyli jakbyśmy chcieli, ja teraz przeolbrzymię ten ruch, jakbyśmy chcieli tak miednicę obrócić w stronę głowy. Ale ma być to ruch tylko i wyłącznie rotacyjny, nie ma być to ruch podnoszenia miednicy ku górze, więc delikatnie poprzez napięcie mięśni brzucha, bo na początku możemy tego nie czuć, ale później jak będziemy robić to wraz ze zwiększającym się zakresem ruchomości, te mięśnie brzucha będziemy czuć, że one się angażują do pracy, więc podwijam miednicę, i wracam. Podwijam, rozluźniam. Podwijam miednicę, rozluźniam. Będziemy czuli, że jak u części osób, które mają na tyle pogłębioną lordozę lędźwiową, że oni w tej pozycji nie będą mieli tego odcinka lędźwiowego przylegającego do podłoża, no to będziemy czuli, że w tej pozycji nagle już tej przestrzeni tutaj tego łuku nie ma. I pracujemy w sposób rytmiczny, staramy się nie robić czegoś takiego, że w połowie ruchu się zatrzymujemy i później dalej kontynuujemy ruch. Staramy się, żeby to było w płynny sposób wykonywane. No i to, co najczęściej potrafi się dziać, to jest kwestia tego, że podczas wykonywania tego ruchu zacznie nam się napinać przednia część odcinka szyjnego. I to właśnie będzie świadczyć o tym, że warto jest zwiększyć podparcie głowy, żeby ta głowa nam się nie podnosiła ku górze, tylko żeby spokojnie mogła sobie w naturalny sposób spoczywać. I pracujemy sobie. Pracujemy sobie minutkę najpierw, można sobie zrobić przerwę, usiąść po takiej minucie pracy, usiąść, nawet i się przejść, zobaczyć, czy tym ćwiczeniem, pomimo tego, że wykonywaliśmy je w sposób bezbolesny, czy na przykład nie przekłada się to negatywnie na pozycje siedzące albo stojące. Jak jesteśmy pewni, że to ćwiczenie nam nie szkodzi, to z powrotem kładziemy się, już w kolejnej serii wykonujemy takie 2 minuty pracy, zwiększając zakres bezbolesny wykonywania tego ćwiczenia, bo problemem też jest bardzo często fakt, że my myślimy, że taki ból, który tylko lekki grymas na twarzy nam powoduje, że to tak ma być. Nie, w żadnym wypadku tak ma nie przebiegać żadne z ćwiczeń. Są tylko bardzo specyficzne sytuacje, kiedy pomimo występowania bólu trzeba przebrnąć przez dany schemat ćwiczeń, przez dany plan ćwiczeń, ale w naszym wypadku, kiedy gdzieś te zmiany w odcinku lędźwiowym faktycznie występują i być może jesteś w sytuacji, kiedy jesteś w stanie ostrym, gdzie część z ruchów potrafi być bolesna. Na przykład obracanie na łóżku wywołuje ból, a samo leżenie jest ok. Wtedy stopniowo trzeba zwiększać ten bezbolesny zakres ruchomości. No i ok, poćwiczyliśmy sobie najpierw minutę, później 2 minuty.
Wykonujemy to w sposób bezbolesny, nie robi już to na nas większego wrażenia. Więc po takiej drugiej serii robimy sobie przerwę i pracujemy sobie poprzez takie 10 powtórzeń. Oczywiście trzeba też pamiętać o tym, że podwijam w kierunku spojenia łonowym, w kierunku mostka, w kierunku pępka, ale jak wracam do tej pozycji, to po prostu rozluźniam, a nie robię to w drugą stronę. Nie wywijam tutaj do przodu pochylenia tej miednicy, chcemy tylko i wyłącznie ćwiczyć ten ruch tyłopochylenia. No i wykonuję ten ruch 10 razy i przy 10. powtórzeniu zostańmy przy tym ustawieniu w tyłopochyleniu miednicy i spróbujmy to przytrzymać przez okres 20 sekund. Po takich 20 sekundach powoli rozluźniamy, wracamy do pozycji wyjściowej. Jak to nie powoduje dolegliwości bólowych, to znowu wykonujemy sobie takie 10 powtórzeń. To 10 powtórzeń przed tymi izometrycznymi napięciami służy ku temu, żeby przypomnieć sobie, jak ten ruch ma wyglądać. Bo my często potrafimy zapomnieć, jak to tyłopochylenie miednicy wykonać. Nawet ja teraz potrafię, skupiając się na mówieniu, potrafię lekko się zapomnieć. 10. powtórzenie, podwinąłem miednicę i teraz postaram się, trzymając takie ustawienie, nawet lekko oderwać miednicę i trzymamy w takim ustawieniu. W moim wypadku najlepiej takie bezpieczne, izometryczne napięcie wykonać poprzez wciśnięcie jeszcze dodatkowo pięt w podłoże. I trzymam sobie takie 15 sekund. Czuję, że tutaj ten brzuch jest napięty. I staramy się nie wstrzymywać oddechu podczas wykonywania tego ćwiczenia. Oddychamy po całym obwodzie jamy brzusznej i odcinka lędźwiowego. I powoli wracam, opuszczam miednicę. Zasada progresji tutaj jest taka, że po prostu staram się już przy kolejnym powtórzeniu, trzeba zasadę sobie ustalić taką, jeśli 20 sekund trzymam miednicę u góry, to w mojej opinii takie minimum 30 sekund przerwy pomiędzy takimi powtórzeniami musi być. Minęło 30 sekund przerwy, znowu podwijam miednicę, no spróbuję sobie wyżej podnieść. Jak teraz odczuwam ból jakikolwiek z tej okolicy, to opuszczę trochę tą pozycję do momentu, aż będzie to pozycja dla mnie komfortowa. I trzymam tą pozycję. Pamiętam o tym, żeby rozluźnić tutaj tą okolicę obręczy barkowej i odcinka szyjnego. Trzymam tą pozycję, powoli wracam do pozycji początkowej.
Docelową formą tego ćwiczenia jest to, że podwijam miednicę przy takim skorygowanym ustawieniu, o, i w zasadzie ja nawet poczułem w pewnym momencie ten odcinek lędźwiowy. Być może akurat przy tej pozycji, którą ja mam aktualnie, takie podwyższenie, które było, już jest złe, bo owszem, w pozycji początkowej ja odczuwam komfort, ale jak już mam wyżej podnieść miednicę, to już robią mi się tu niefajne siły ścinające. Wtedy można to podparcie odcinka szyjnego troszeczkę zmniejszyć. Trzymam tą pozycję, nawet trzymam się bardziej na piętach i trzymam. 20 sekund, powoli opuszczam. Po wykonaniu tej formy już docelowej też wstaję sobie, sprawdzam, czy podczas chodzenia jest ok, czy nie wywołaliśmy jakichś dolegliwości bólowych. Jak jest w porządku, to wykonuję dalszą formę progresji tego ćwiczenia, czyli ustalam sobie, no dobra, jak już czuję w tej pozycji wyjściowej, że już zaczynają mi się nogi lekko trzęść, no to znaczy, że taki okres, jeśli to się zaczyna dziać przy 30 sekundach, to takie 20 sekund w seriach, 3-4 seriach jest optymalne i tyle w ciągu dnia serii wykonuję. Następnego dnia można ten czas wydłużać na przykład o kolejne 10-20 sekund, no monitorując, jak to ciało się adaptuje do tego ćwiczenia. Następnie można przechodzić już, jeśli jesteśmy w stanie w tej pozycji takiej już skorygowanej, fajnej, gdzie uda w stosunku do tułowia tworzą jedną linię, jak mam fajnie napięte pośladki, jestem w stanie utrzymać tą pozycję przez okres 60 sekund, to już można wprowadzać pewne modyfikacje, czyli próbować to ćwiczenie robić jednonóż. Jednak wtedy ja jednak sugeruję, żeby ręce spoczywały na podłożu, żeby w razie czego sobie tą pozycję stabilizować. Unoszę lekko jedną stopę. O, jak ja miałem przerwę 3-tygodniową od wykonywania tego typu ćwiczeń, no to to już sprawia dla mnie całkiem dużą trudność. Powoli opuszczam stopę, w razie czego koryguję to ustawienie miednicy, stabilizuję się w razie czego lekko rękoma, hop, i trzymam tą pozycję.
Trzymam 10 sekund. O, dla mnie to już sprawia pewne trudności. Opuszczam stopę, powoli opuszczam miednicę. No i tutaj zasada dokładnie ta sama. Wydłużamy sobie czas w takich izometrycznych pozycjach. Najpierw można 10 sekund, później 15, 20, stopniowo z dnia na dzień można ten czas zwiększać. Pod warunkiem oczywiście, że nie wywołuje to podczas ćwiczenia i podczas powrotu do pozycji siedzącej, czy już później jak wstajemy, wykonujemy pierwsze kroki, jak nic nie wywołuje żadnych objawów, to znaczy, że śmiało można iść tą ścieżką progresji.